To ostatnie wakacje dla Polaków z Wielkiej Brytanii. Po spektakularnej wygranej partii Brexit, to prawdopodobnie ostatnie wakacje dla Polaków z Wielkiej Brytanii, podczas których będą mogli swobodnie podróżować po Unii Europejskiej oraz w Polsce z Europejską Kartą Ubezpieczenia Zdrowotnego. Już od następnych wakacji każdy Polak mieszkający w Wielkiej Brytanii prawdopodobnie będzie musiał wykupić ubezpieczenie turystyczne, jadąc do Polski i Unii Europejskiej. W innym wypadku osoba nie będzie ubezpieczona i będzie musiała pokryć koszty leczenia w razie wypadku lub innych zdarzeń w kraju przebywania. Dla osób zdrowych, które nie jeżdżą za często do Polski lub osób młodych i nie posiadających dużych rodzin, koszt ubezpieczenia turystycznego nie będzie taki straszny, lecz i wystarczy, że ty, twoja żona lub dzieci jesteście wystarczająco mocno chorzy, lub w grupie wysokiego ryzyka i ubezpieczenie może kosztować krocie. Bez Europejskiej Karty Zdrowia, wiele osób będzie musiało ograniczyć wyjazdy turystyczne, chyba że Unia Europejska i Wielka Brytania dojdą do porozumienia i jakimś cudem Wielka Brytania i Unia Europejska zachowają wspólny system zdrowotny, lecz w to raczej już nikt nie wierzy. Tym samym, jadąc do Polski do babci na urodziny, lub zawożąc swoje dzieci na wakacje do babci w Trąbkach Wielkich, albo ubezpieczenie wykupimy lub będziemy narażeni na wysokie koszty leczenia. Tak jak napisałem wcześniej, osoby zdrowe i osoby młode nie będą miały większego problemu, ponieważ dla osób młodych i zdrowych ubezpieczenia są tanie. Jednak jeżeli jesteś osobą schorowaną lub schorowaną i na dodatek starszą, ubezpieczenie może wynieść nawet kilkaset funtów na tydzień. To nie są żarty, takie są realia. Jeżeli Wielkiej Brytanii i EU nie dogadają się w sprawie ubezpieczeń zdrowotnych, to wiele schorowanych osób nie będzie za często przyjeżdżać do Polski.